Dzisiejszy odcinek Sekretów Szalunków, prezentujący zacisk dźwigara H20, przygotowaliśmy na specjalne życzenie naszych widzów. Dzięki zastosowaniu zacisków H20 dźwigar nie ulega uszkodzeniom przez wbijanie gwoździ czy wkrętów. Rewolucja w pracy z dźwigarami zaczyna się tutaj. Nasz uniwersalny zacisk do dźwigarów H20 to innowacja, która zmienia zasady gry. Zapomnij o gwoździach, wkrętach. Teraz z naszym uniwersalnym zaciskiem jedno narzędzie wystarczy do każdego zadania. Doświadczeni budowlańcy różnice w montażu bezbłędnie wyłapią. Każdy detal liczy się. Bezpieczeństwo i niezawodność w każdych warunkach. Zacisk dźwigara H20 to również wszechstronność. Otwiera nowe możliwości. Opinia eksperta nie pozostawia wątpliwości. Jest to narzędzie, które zmienia zasady gry w branży. Dołącz do rewolucji w technologii montażu. Zacisk dźwigara H20. Innowacja tkwi w szczegółach. Do zobaczenia na następnej budowie.